Dzień dobry, witam wszystkich fanów stęsknionych za piłką ręczną w krajowym wydaniu. Rusza kolejny sezon PGNiG Superligi Mężczyzn. Dziś jesteśmy w Lubinie, gdzie miejscowe Zagłębie podejmować będzie handball Stal Mielec. Nazywam się Adam Malina i serdecznie zapraszam do spędzenia niedzielnego popołudnia razem z nami w ataku Miedziowi. Na środku rozegrania Kuba Moryń i mamy pierwsze trafienie dla gospodarzy 1-0. Wołyncew, krzyżówka od piłki. Jest szybka odpowiedź Stali Mielec. Szybka odpowiedź Zagłębia. Wołyncew wymanewrował obronę gospodarzy. Ładna współpraca z Antonio Pribaniciem. Stankiewicz ustawiony pomiędzy właśnie wspomnianym Graczykiem i Petrowiciem. A teraz creme de la creme, przepiękne trafienie Kuby Morynia. Natomiast Marek Bartosik. Ależ akcja teraz, szanowni państwo, no niczym z boisk piłki ręcznej plażowej, wrzutka przez całe boisko Marka Bartosika. Nieco niedokładne to podanie. Jest Mączka, jest Chodara. W obronie Łukasz Nowak. W przyszłości gracz m.in. Warszawianki, AZS-u UW, Śląska Wrocław czy Unii Tarnów. Teraz Graczyk 1 na 1. Wołyncew. Wołyncew sam! Doskonale, wyśmienicie. Świetna akcja. Smolikow. Wołyncew! Kapitalny rzut w okolice głowy. Nabiega teraz Bekisz. Wspominałem o tej jego ogromnej ochocie do gry, no i odpalił teraz rakietę. Teraz każda akcja waży. Dobra zasłona Stankiewicza. Ogromna siła, ale nie dał się tam oszukać Łukasz Nowak. Gębala Czyczykało. Gęsto tutaj w tym centralnym sektorze. Należałoby chyba rozrzucić trochę piłkę. Gębala, jest bramka i to powinna być, wydaje mi się, kara 2 minut. Tak jest. Moryń. Blisko straty teraz Kuba Moryń. Jest na kole Stankiewicz, no i to był wyrok. 25-22.
Ale dużo zależy teraz od tego rzutu karnego. Od słupka trafia Mączka, pokonany Marek Bartosik 25-23. Dużo emocji, dużo walki, cieszą się teraz Lubinianie. Bardzo ważne jest w nowym sezonie, aby odpowiednio wejść w rozgrywki. Widzimy naładowany pozytywną energią Michał Stankiewicz, ale na pocieszenie dla Stali Mielec myślę, że ten zespół jest naprawdę bardzo ciekawy personalnie. Nazywam się Adam Malina, korzystajcie Państwo z końcówki weekendu. Do usłyszenia!